Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy przybliżyć trochę temat certyfikatów. Certyfikaty służą do uwierzytelniania się w KSeF. Różnicą pomiędzy certyfikatami a tokenami jest taka, że certyfikaty są bardziej specyficzne dla danej osoby, a token jest bardziej zgeneralizowany i wszyscy, którzy mają dany token, mogą z niego korzystać. Tokenów generuje się mniej i dla danej jednostki lub dla, danego, dla danej części firmy, natomiast certyfikatów generuje się tyle, ile jest potrzeba, ilu jest pracowników, którzy mają obsługiwać KSeF. Osoba posiadająca taki certyfikat y, będzie mogła się zalogować y, do KSeF. Można nazywać te certyfikaty y, w zależności od tego, jaką funkcję dana osoba pełni w firmie, y, jej inicjałami, tak żebyśmy mieli porządek w tych certyfikatach. Warto też zastanowić się, czy jakaś osoba w firmie nie mogłaby po prostu mieć w ramach swoich obowiązków y, uporządkowanie i zarządzanie tymi certyfikatami, żeby było wiadomo, gdzie one się znajdują i w jaki sposób będziemy je implementować do naszego systemu. Tutaj przykładowo chciałam Państwu pokazać w zakładce certyfikaty. Musimy kliknąć wnioskuj o certyfikat. Nadajemy sobie jakąś nazwę tego certyfikatu. Również musimy podać tutaj hasło. Hasło jest piętnaście znaków musi mieć, nie więcej niż trzydzieści dwa. Nie może mieć polskich znaków i nie może mieć jakichś innych znaków specjalnych niż wymienione te tutaj w haśle. Może mieć hashtag, dolar, małpkę i tak dalej. Tutaj są wymienione, jakie znaki specjalne można, ale nie inne. Ja tutaj stworzyłam takie jedno hasło. Powtarzamy to hasło i generujemy. W drugim kroku pojawia się informacja o wygenerowaniu klucza prywatnego. Zaznaczamy, do czego jest nam potrzebny ten certyfikat. Zaznaczamy uwierzytelnienie w systemie KSeF. Certyfikat jest ważny od dzisiejszej daty. Możemy tutaj oczywiście, z, nie wiem, czy można zmienić datę, można. I wysyłamy wniosek o wydanie certyfikatu. Robimy odśwież. Zakończono pomyślnie. Mamy już certyfikat. Możemy go pobrać. Po wygenerowaniu certyfikaty mają postać dwóch plików. Jeden plik ma rozszerzenie C R T, a drugi plik ma rozszerzenie K E Y. I oba te pliki musimy zabezpieczyć na dysku, na mój U S B.
W moim przypadku ja skopiowałam ten certyfikat na pendrive i w tej postaci przekażę go do osoby, która będzie go używała w systemie księgowym i sobie go wgra do swojego systemu. Oczywiście możemy wnioskować o kolejne certyfikaty. Jak widzimy, proces nadawania tych certyfikatów, generowania nie jest zbyt skomplikowany. Raczej warto tylko zastanowić się, jakie certyfikaty potrzebujemy, dla kogo potrzebujemy i w jakim zakresie. W zakładce Lista certyfikatów będziemy mieli informacje na temat certyfikatów, które wygenerowaliśmy. Dzisiaj możemy zobaczyć ten certyfikat, który nam się udało wygenerować, w jaki sposób został on wygenerowany, kto jest właścicielem tego certyfikatu, jak długo będzie on ważny. Jest on ważny dwa lata, czyli od trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Z tej, tutaj możemy również pobrać taki certyfikat. Pierwotnie wygenerowaliśmy certyfikat z dzisiejszą datą, to jest ten certyfikat, który tutaj widać na dole, od trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to, czyli z dzisiejszą datą, który będzie ważny przez dwa lata do trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Ale zdecydowaliśmy, że chcemy go unieważnić i wystawić nowy certyfikat, który będzie ważny od dopiero nowego roku, czyli od trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I mamy nowy certyfikat, który będzie ważny aż do trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Możemy oczywiście wybierać tą datę dowolnie, tak jak będzie nam to pasowało i do tego, od kiedy dany pracownik będzie używał tego certyfikatu. Nie ma co bać się K S E F-u. Gdyby Państwo mieli jeszcze jakieś pytania lub wątpliwości, chętnie służymy pomocą. Zachęcamy do kontaktu z naszym biurem FinTime Biuro Rachunkowe.